A teraz przed państwem wujek Suchar.
Halo? Cześć, maleńka, tu tatuś. Daj mi mamusię. Tatusiu, mamusia jest na górze w sypialni z wujkiem Frankiem po dłuższej chwili milczenia. Ależ córeczko, nie masz żadnego wujka Franka. Nieprawda, mam i jest teraz z mamusią w sypialni. Okej. Facet dzwoni do znajomych, odbiera synek. Cześć, Jasiu, jest tata? Jest, Jaś cały czas szepcze. Daj go do telefonu. Nie mogę, zajęty. A jest mamusia? Jest. To daj ją do telefonu. Nie mogę, też jest zajęta. A jest jeszcze ktoś z dorosłych? Tak. Policja i straż pożarna. To poproś kogoś do telefonu. Nie mogę, też są zajęci. Czym do licha oni są tak zajęci? Szukają mnie. Sobota wieczór. Facet siedzi przed telewizorem z kuponem lotto w ręku. Ogląda losowanie. Pierwsza liczba zgadza się. Podobnie druga, trzecia, czwarta też się zgadza, piąta też. Przed szóstą facet zaciska zęby, patrzy i jest, trafił szóstkę. Szczęśliwy krzyczy do żony. Zośka, pakuj się. Żona ucieszona pyta. Jezus, Józek, gdzie jedziemy Hawaje, Paryż? Józek. Nie gadaj, tylko się pakuj. Zośka. Rany. Józek, jaka jestem szczęśliwa, ale powiedz, gdzie jedziemy? Józek, pakuj się i wypierdalaj.